Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Eksperymentalne cudzysłów Laboratorium Diabła, tajna Jednostka 731, materiał z 8 marca 2020 roku. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, to chyba będzie niedługi, bo patrzyłem, że tyle jest. Poprzedni był o rosyjskiej, podobnym oczywiście tajnym ośrodku, to teraz będzie o japońskim, ale z czasów wcześniejszych, czyli II światowej. Często jesteśmy świadkami sytuacji, w których jednogłośnie możemy stwierdzić, że człowieczeństwo upadło. W mediach nieustannie słyszymy o kolejnych bestialskich morderstwach, gwałtach, napadach, etc. Można wymienić bez końca. I stajemy u progu zagłady, której sami jesteśmy twórcami. Człowiek jest w stanie posunąć się do niewyobrażalnie okrutnych zbrodni, o których ciężko nam nawet myśleć. W czasach, kiedy widok śmierci nie był widokiem niezwykłym, lecz na porządku dziennym, kiedy dominację nad światem chcieli objąć psychopaci, tak i obecnie również to czynią, ludzie byli w stanie posunąć się do najgorszego, aby móc zdobyć władzę i stoczyć brutalną walkę o zwycięstwo. Walki te toczyły się w trakcie II wojny światowej, którym przewodzili ludzie pozbawieni skrupułów, a chęć zawładnięcia światem posuwała ich do niewyobrażalnych czynów. Na miano jednych z najokrutniejszych morderców z czasów II wojny światowej zdecydowanie zasłużyli dowódcy z tajnych jednostek wojskowej Cesarskiej Armii Japońskiej, jednostki 731, która stanowi dziś przykład najbardziej niepojętego okrucieństwa. Odpowiedzialny za powołanie jednostki do życia w 1932 roku w północno-wschodnich Chinach, Mandżurii, był niejaki dr Masai Kitano. W późniejszych latach władzę nad tym całym kompleksem placówek objął dr Shiro Ishii, człowiek, dla którego nie było barier moralnych, utożsamiający się wręcz z Bogiem, niepojęty psychopata. Pasjonował się efektami działania broni biologicznej i jej oddziaływaniem na ludzi. Uzyskał poparcie ówczesnego ministra wojny Sadao Arakiego i otrzymał zgodę na prowadzenie badań. Wówczas bardzo istotnym elementem było zdobycie znaczącej przewagi nad USA oraz Sowieckim Sojuzem. Pierwsze eksperymenty na ludziach na terenie jednostki 731 zaczęły się w 1942 roku.
Operacje na organach wewnętrznych, na otwartej czaszce, bez znieczulenia bądź też narkozy, odcinanie kończyn i przyszywanie ich cudzysłów na odwrót, usuwanie części mózgu, zamrażanie ciekłym azotem, usuwanie żołądków i przyszywanie przełyku bezpośrednio do jelit, wstrzykiwanie końskiej uryny w żyłę, mordowanie w komorach próżniowych, rozsadzanie gałek ocznych pod wpływem ciśnienia, topienie, sprawdzanie wytrzymałości organizmu poprzez odcięcie człowieka od pożywienia, wycinanie embrionów u kobiet ciężarnych, wcześniej zapłodnionych, odłubywanie zamarzniętych kończyn młotkiem w celu sprawdzenia odporności na odmrożenia, kąpiele w żrących kwasach, palenie żywcem, umyślne zarażanie śmiertelnymi chorobami, rozcinanie młodych kobiet w celu cudzysłów edukacji seksualnych młodych żołnierzy, testowanie wszelkiej zabójczej broni. To tylko jedno z nielicznych nieludzkich eksperymentów przeprowadzonych na ludziach przez chirurgów z jednostki 731. Wszystko to robiono w celach poznawczych. Osoby będące cudzysłów królikami doświadczalnymi nie były traktowane jak ludzie, tylko obiekty do badań. Ważnym elementem w tym wszystkim według japońskich badaczy było również poznanie autonomii człowieka i zachowania jego ciała podczas gdy było ono całkowicie świadome w trakcie eksperymentów. Według statystyk w cudzysłów badaniach wziął udział około 1000 japońskich chirurgów, którzy kierowali się mottem okrutnego przywódcy jednostki 731 Shiro Ishii, cudzysłów boskim poleceniem w stosunku do lekarza jest powstrzymywanie i leczenie chorób. Wasza praca polega na czymś dokładnie odwrotnym. Okrucieństwo mające miejsce za murami tego przerażającego miejsca było za bardzo normalne, że osoby tam pracujące całkowicie pozbawili się empatii, współczucia i człowieczeństwa. Nawet bez najmniejszego przejawu chęci pomocy przyglądali się okrutnie cierpiącym ludziom, którzy krzyczeli o pomoc. Japończycy zdecydowanie wyszli przed szereg, jeśli mowa o szaleństwie i chęci zdobycia wiedzy oraz władzy dla cudzysłów dobra swego narodu.
Podważyli podwładni, przepraszam, doktor Ishii prawdopodobnie zamordowali około 12 tysięcy jeńców, wśród których byli głównie Chińczycy oraz Filipińczycy. Żaden z cudzysłów obiektów doświadczalnych, pogardliwie nazywanych przez naukowców cudzysłów Maruta Kłoda, nie przeżył eksperymentów, jednak nie miało to najmniejszego znaczenia, a badania nadal trwały. Zakończenie działalności jednostki nastąpiło wraz z wkroczeniem Armii Czerwonej na teren Mandżurii i właśnie wtedy wydano rozkaz całkowitego zniszczenia całego kompleksu badawczego oraz powiązanych z nią placówek. Eksperymenty były jednak tak cenne, że naukowcy biorący udział w cudzysłów badaniach otrzymali immunitety w zamian za przekazanie wyników eksperymentów. Tym samym jedynie nieliczni odpowiedzialni za swoje czyny i w 1949 roku stanęli przed sądem w Chabarowsku i najwyższą karę było 25 lat obozu pracy. Powojenna administracja amerykańska w jednej ze swoich tajnych spraw nadała japońskim zbrodniarzom immunitet nietykalności w zamian za przekazanie im szczegółów swoich eksperymentów. I sam dowódca całej jednostki, dr Shiro Ishii, nigdy nie podniósł konsekwencji popełnionych czynów. Źródło chyba tutaj. To by było wszystko. Jako trzeci materiał będzie zamieszczony dnia 17 lipca 2024 rok. I tu się z Państwem żegnam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.